Oddał mu.
Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Donald Tusk upokorzył Nawrockiego, zagrał mu na nosie i po prostu dał wyraźnie do zrozumienia, że nie uda się Nawrockiemu przejąć za plecami kontroli nad wojskami specjalnymi, a dokładniej nad Gromem. Nie ma lepszego miejsca i nie ma lepszego towarzystwa
I Nilem.
do spędzenia 15 sierpnia. Jesteście jednostką współtworzoną do wygrywania. Pamiętam narodziny waszej jednostki. Miałem przyjemność współpracować z generałem Gromosławem Czempińskim, waszym pierwszym dowódcą generałem Sławomirem Petelickim. Szanowni Państwo, ja nawet miałem przyjemność kiedyś pić na przeprosiny. Pan generał mnie przepraszał w roku 2004. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego może zaświadczyć, dlatego że siedziała na parterze, szanowni Państwo, w dwóch, już wtedy, szanowni Państwo, w dwóch tych, no, pod Intercontinentalem w dwóch wozach. I taka była ciekawostka.
Chroniła moja firma Intercontinental od początku.
Więc w każdym razie to było 21 lat temu i muszę Państwu powiedzieć, że gdybym nie był dość dobrze wysportowany, to miałbym kłopot z wyjściem cało z tego, ponieważ gdzieś w granicach połowy butelki 0,7, bo generał pił whisky, ja piłem wino, przy czym generał zapraszał, ponieważ to on przepraszał. To zresztą była taka zabawna historia, to znaczy on chodził i opowiadał, że ja wziąłem 20 tam parę tysięcy złotych łapówki od członka zarządu PKN Orlen, Janusza Wiśniewskiego. Ja mu wtedy przekazałem taką kartkę papieru przez Bartka Pawlaka, żeby tam po prostu taka, żeby przekazał, on przekazał. Kiedyś powiem Państwu, co było zapisane na tych, tam były trzy nazwiska, szanowni Państwo, napisane i on po tym, jak przeczytał te trzy nazwiska, to zadzwonił do mnie i powiedział, że przeprasza. Mówiłem, że nie chodzi o te łapówki, tylko że ja mówię, że przy 20 tysiącach to jest trochę śmieszne, szanowni Państwo, to było 21 lat temu i to miało tam być tego. W każdym razie przeprosił, powiedział, że on jak się przyznaje do błędu, to tego, że ja mówię, no to ja przeprosiny przyjmuję, no to miałem właśnie ten. I dlaczego o tym wspominam? Bo pan generał w pewnym momencie, jak go zapytałem, czy zna takiego a takiego pana, powiedział, że absolutnie nie znam. Ale mówię, jak się po raz pierwszy spotkaliśmy, to ten pan do pana zadzwonił, a pan powiedział: cześć Grzesiu. I w tym momencie nastąpiło łobodobodo i wylądowałem <clears throat> na podłodze i było tak, ty taki i owaki, to celowo czekałeś, aż się napiję, żeby zadać to pytanie.
<laughs> Ale nie złamał, nie, ręki całe szczęście nie złamał, natomiast potem, że tak powiem, wstaliśmy, dokończyliśmy, natomiast taka śmieszna historia, jak to trzeba być, szanowni Państwo, trzeba wiedzieć, jak się kłaść, bo jakby człowiek nie wiedział, to ręka byłaby już...
Ale pewnie się pogodził z życiem.
No.
To jest dla Batyra, popatrz sobie, rozumiesz, bo rzeczywiście pan generał Petelicki zaczynał na bramkach w Warszawie. Zaczynał, ale to były inne bramki, to były inne rzeczy i to był naprawdę sprawny dowódca, sprawny oficer, a nie te twoje macanki tam z Alfonsami i faszystami.
O, to wiecie Państwo, no właśnie, a propos. Polecamy nasze dwie książki, hognot.pl, Capital Book.
Naprawdę mocnych chłopaków miał charyzmę, bo sam potrafił dużo rzeczy.
No, szanowni Państwo, nawet wtedy w tym wieku 50 paru lat to naprawdę.
Silny, sprawny facet.
Szanowni Państwo, morderstwo kontrolowane Piotr Wroński, polecamy. Pamiętajcie o historii na weekend, historii ekspert i historii bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Tomku, no, widać te próby. Polecamy nasz materiał o hakowni Nawrockiego, którą mu robi Cenckiewicz, czyli po prostu próba przejęcia kontroli nad teczkami żołnierzy, żeby mieć pod hasłem żaden z was nie dostanie żadnej promocji, jeżeli nie będzie tutaj, że tak powiem, zaakceptowany przez nas. Plus, szanowni Państwo, próba wejścia do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, podłączenia się na sztywne łącze do Operusa. Nie wolno dać BBN-owi, nie wolno dać do bieżącej pracy. Szanowni Państwo, kto by tam nie był, nie wolno tego dać. Po prostu nie może być takiego...
Ktoś, kto ma tego typu żądania, staje się automatycznie bardzo podejrzany. Ja nie widzę powodu, żeby ktoś chciał zgromadzić tego typu dane. Te dane są mu niepotrzebne. Naprawdę. Może sobie prosić Departament Kadr MON czy różnego rodzaju instytucje o informacje o ludziach, których na przykład chce awansować albo nagrodzić, ale nie kompleksowo. I wiecie Państwo, tam były mrzonki u Batyra, Dziąsła, Alfonsa Nawrockiego, czy nie wiem, czy tam jeszcze było, były mrzonki, że oni dogadają i zrobią, przejmą kontrolę nad Gromem. Tam też jest próba kontroli nad Nilem, bo o Nilu się mniej mówi, ale jest to niezwykle ważna jednostka i zostawmy już to. I słuchajcie Państwo, Donald Tusk najpierw, jak wracamy do tego czekania, gdzie tam Sakiewicz po prostu dygotał z radości, że Batyr kazał czekać Tuskowi. I jak widzicie, Tusk napisał, że zgodzili się w jednej rzeczy w 100%, to znaczy odnośnie rodziny i dzieci. A co? A pierwsze pytania, pamiętacie, jakie zadawał jeszcze, gdzie kamery były włączone i słychać było? Zapytał, czy będzie na pewno chciał mieszkać w Belwederze, no bo to są naprawdę niezwykle poważne rzeczy i ludzie w ogóle, funkcjonariusze z Biura Ochrony Rządu, no mają poważne obiekcje do tego, jak funkcjonuje prezydent. Ten niestety, nie wiadomo, czy on wygrał wybory w ogóle, to zostawmy, i narusza wszelkie zasady bezpieczeństwa. I to już, wiecie, no to już tak, jak no, pilnuje się tych insygniów, już nie człowieka, wszystko jedno, prawda? I to by był wstyd, gdyby coś się stało, gdyby nie dopilnowano. I wiecie Państwo, i te ich mrzonki, że oni przejmą kontrolę nad Gromem, Grom to będzie taką wyłączoną jednostką, która będzie nagle w pewnych przypadkach mogła, nie wiem, aresztować kogoś, taki mały zamach stanu, czy będzie mogła ich chronić, czy będzie mogła dokonywać różnego rodzaju działań i zastąpi SOP. Rozumiecie? Przecież Donald Tusk ma te informacje. Tutaj już bez siemoniaka do tego mógł dotrzeć spokojnie i pojechał jako pierwszy do Gromu. Po tym, kiedy pytał się, <laughs> od razu pytał się, czy będzie mieszkał. I on powiedział, nie, nie, on będzie mieszkał już w kancelarii prezydenta. Rozumiecie? Batyr to zrozumiał, o co chodzi. Donald Tusk powiedział tak. Dzisiaj. Donald Tusk zwrócił się do żołnierzy. Wy nie jesteście od świętowania. Nie ma lepszego miejsca, nie ma lepszego towarzystwa do spędzenia 15 sierpnia. Jesteście jednostką stworzoną do wygrywania. Pamiętam narodziny waszej jednostki, miałem przyjemność pracować z Gromosławem Czempińskim i waszym pierwszym dowódcą, generałem Petelickim. Dobrze pamiętacie o swoich dowódcach. Premier Donald Tusk przybył z wizytą do jednostki wojskowej Grom w Warszawie z okazji obchodów Święta Wojska Polskiego. Z wielką satysfakcją odwiedzam was dziś, żołnierze Gromu, Święto Wojska Polskiego, w dniu, w którym cała Polska pamięta o wielkim historycznym zwycięstwie. 15 sierpnia to święto, ale wy nie jesteście od świętowania. <laughs> To jest niezwykle ważne. Wasza codzienna służba to nie jest świętowanie. Polacy kochają wojsko, a wy jako spadkobiercy cichociemnych jesteście oczkiem w głowie naszego narodu. Polacy wiedzą, że jeśli zostaną porwani, będą akty terrorystyczne, dywersji, to wy ich uwolnicie, pomożecie, powiedział Donald Tusk. Dzięki wam w Polsce, którzy nie interesują na co dzień wojskiem, mają poczucie zaufania, że jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy do wygrywania. Wasz dowódca mi powiedział znamienne słowa. Tu nie ma rzeczy niemożliwych. Nie.
Każda rzecz jest możliwa i to nie są puste słowa. Jeszcze raz posłuchajcie. Tu nie ma rzeczy niemożliwych. Każda rzecz jest możliwa.
To jest hasło.
Nie są puste słowa. Obserwowałem was i waszych kolegów w akcji. Dla was faktycznie nie ma rzeczy niemożliwych, podkreślił premier Tusk. I ja bym to Batyrowi naprawdę polecił dokładnie, żeby sobie to kilka razy przeczytał, a później się indyczył i <laughs> wypinał, bo to nie jest tak. Słuchaj, to nie jest tych pilnowanie tutek w, powiem tak brzydko, w hotelu. To jest zupełnie inna sytuacja. Tak. Zadzwoń, Piotr, do niego i mu powiedz, żeby nie szalał. I tylko tyle.
Tak, jeszcze Państwu jedna taka uwaga, bo Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego sobie napisała w tych swoich papierach, że do Tomka to oni nie będą podchodzić, bo Tomek może przekroczyć granicę obrony koniecznej albo potraktować ją bardzo szeroko, a do mnie można nawiązywać kontakt.
Będę prowokował, będzie prowokacja. Tak.
Nie radziłbym. Nie radziłbym, naprawdę. Bo ja się radykalizuję. Więc...
Janka znam, Janek może przekroczyć granicę obrony koniecznej.
Ale we słusznym wzburzeniu.
Jeżeli będzie zestresowany.
Tak.
No tylu ludzi na przykład koło niego wieczorem w dziwnych zamiarach, ja przekraczam od razu. Jak wam mówi tam wasz dupek żołędny z realizacji, który tak uciekał przede mną na ulicę? Macie filmik? Co szedł sobie, po co szedł z tym paralizatorem w torbie foliowej? Bym mu go w dupę wsadził, by zobaczył, jak to wygląda.
Tomku, przepraszam.
Przepraszam, przepraszam za to słowo, w pupę. Tak, naprawdę.
Tomek oczywiście żartuje.
Mimo tego, że jestem chory.
Tomek żartuje oczywiście, szanowni państwo.
No oczywiście, że żartuję, tak jak z tym zjadaniem oczu, przecież no nie będę zjadał oczu, przecież nie noszę przy sobie przypraw soli, ani pieprzu, niczego.
To są wszystko żarty. To są wszystko żarty, tu nie ma żadnego nawoływania.
No wszystko śmiechy, pani Siwiec nie ma racji, mówiąc, że jestem...
Żadnego nawoływania do przemocy.
Nie, pani Siwiec nie ma racji, to są wszystko żarty.
Ale wiecie, jak to jest? Jak policja, teraz kiedyś milicja znajdzie przy delikwencie w Moskwie kij baseballowy i on nie ma legitymacji kiju tego czy tego klubu baseballowego, to on dostaje tym kijem. Nic nie chcemy sugerować, natomiast że jak nosicie ze sobą te fanty, to pamiętajcie, że to jest, że fanty mają to do siebie, że mogą zmieniać po prostu użytkowników w dość szybkim tempie.
Wy nie potrafiliście przypilnować ekologów, jak żeście im przebijali gumy, to legitymację się zgubili, rozumiecie? Nic się nie zmieniło, jest gorzej, jest gorzej.
Naprawdę.
I jeszcze, wiecie, ja, Janek, mamy taki pomysł, że my się zapytamy, powiedzcie, kto u was te samochody używane kupuje?
Nie prowokujcie.
Nie tylko dla nas, bo my nie jesteśmy pępkiem świata, ale w ogóle kupujecie używane samochody po to, żeby zacierać ślady, że te samochody należą do jakiejś służby. Jest taki człowiek, są tacy ludzie, powiedzcie mi, To ktoś to kontroluje? Czy mówicie, Heniek, już ci się nie podoba samochód? Mów, ile ma kosztować, to ja kupię. Nie? To ja polecam panu Syrysko, jeżeli już będzie miał czas, będzie w formie, to gdyby się tym zajął. No kupujecie nagle, robiliście się agencją kupowania używanych samochodów, które później za chwilę przerejestrowujecie, a numery rejestracyjne zostawicie te same, stare. Naprawdę nikt ich nie znajdzie, nie dowie się i po co wy to robicie. No to jest taka konspiracja, słuchajcie, niebywała. Poważnie. Wkładacie głowę do szafy, reszta zostaje tak jak wąsik i mówi, nie ma mnie. Tak, to tak to wygląda. To tyle. Kara musi być za te niecne działania. A to nie koniec, będą szczegóły.
Natomiast, szanowni państwo, jest taka nowa informacja, jak nazywają naszego prezydenta Amerykanie. I to jest Wackel Duckel, co się tłumaczy jako pieseł, czyli nie wiem, czy pamiętacie Państwo, to są takie figurki w samochodach, które tak kiwają główkami.
Był taki buldożek, taki słynny. Tak.
Tak, więc to jest Wackel Duckel, więc taką ksywę dostał u amerykańskich pracowników tej najważniejszej agencji. Więc, szanowni Państwo, no zawsze to lepiej niż Alfons, więc w sumie to...
Ale no nie, dobrze, że nie nazwali go Menia, bo nie ma powodu.
Co my się,
No, na przykład.
no właśnie, nie, no, och, pani Meniu, będziecie mieli dużo roboty za TZPO. Dopóki TZPO nie znikną, to będziecie musieli wszczynać jedną procedurę dziennie z naszych, minimum jedną procedurę dziennie.
Czy pani doradzała coś Siemoniakowi z tym stadionem słynnym, z tymi koncertami? Pani taki oficer, taki przewidujący, czy pan Kujawa? No bo to jest wasza, to jest popisowa wasza akcja, naprawdę. Sprowadzenie tylu tysięcy różnych ludzi do Polski w sytuacji, kiedy zamykacie granice. <laughs> To jest popis, brawo, naprawdę. No, to przejdzie do annałów służb specjalnych, tak, socjalnych tych waszych.
Tak, specjalnej troski, czyli was, szanowni państwo, jesteście służbami specjalnej troski po prostu. Szanowni państwo, Choluby 3, to jest trzecia część, polecamy. Szanowni państwo, naprawdę warto. Trzeci tom jest o nielegałach, też naprawdę warto przeczytać, ale na razie, znaczy trzeci tom trzeciego tomu, może tak, trzeci tom trzeciego tomu, to jest pierwszy tom, w tym roku w grudniu będzie drugi, a ten trzeci o nielegałach, taki skrypt, to jak sobie tam poczytacie, jak się typuje i wykrywa nielegałów, to przestaniecie po prostu się zabawiać Po prostu w G, które was wpuścił generał Maciej Hunia z obawy przed tym, że mu tą zabawkę ulubioną, którą, że tak powiem, miał z chłopakami z Sołncewa.
Zepsują.
Tak. No dobrze, to do zobaczenia. No Jarosław.
Panie Jarosławie, panno Jaryco, po 17:30, jak pan będzie dzisiaj oglądał defiladę, bo pan ją będzie na pewno oglądał, jak pan będzie widział te pierwsze wersje czołgów K2 Panther, jak pan będzie widział te koreańskie H9, czy jak pan zamiast Kraba, jak pan będzie patrzył na przelot FA-50, to rozumiem, że będzie się pan zastanawiał, tylko 100 milionów, bo tam te śledztwa, tylko 100 milionów, będzie pan myślał nad tym, ile tego naprawdę było i czy pan o tym wszystkim wie. I ciekawy jestem, kto poleci dalej, tak jak pan Kujda, bo pan Kujda to coś innego. Do więzienia, panie Jarosławie. Ja tylko tak ogólnie, do więzienia.